Sztuka i różnego rodzaju formy ekspresji od dawien dawna są elementami, które są częścią składową naszej cywilizacji. Nie ma się w związku z tym co dziwić, że dzieła sztuki, które są regularnie wytwarzane, ale i również sprzedawane, osiągają momentami horrendalne ceny. Ten sam powód jest również tym czynnikiem, który z kolei powoduje, że jest duże zainteresowanie dziełami sztuki na czarnym rynku. Funkcjonują organizacje, które specjalizują się w kradzieży, a później w rozprowadzaniu i w sprzedaży dzieł sztuki pozyskanych w nielegalny sposób. A odzyskiwanie takich dzieł sztuki wcale do prostych rzeczy nie należy. Funkcjonuje sporo organizacji międzynarodowych, jak i również krajowych, które mają się tym zajmować, ale czasami sprawę przejmują również osoby prywatne. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet. To jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam dzisiaj z olbrzymią przyjemnością do kolejnego unboxingu. Tym razem chciałbym wspólnie z Wami otworzyć pudełko z polskim wydaniem gry, która ukazała się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mowa o grze Projekt A R T. Projekt A R T to gra wydana pierwotnie przez Black Rock Games, a w Polsce przez wydawnictwo Muduko. Gra przeznaczona jest dla jednego do sześciu graczy w wieku dwunastu lat lub więcej, a czas pojedynczej partii powinien wynieść około czterdziestu minut. Projekt A R T to gra kooperacyjna, w trakcie której naszym zadaniem będzie poprowadzenie agentów, czy też postaci, które są członkami organizacji mającej na celu próbę odzyskiwania kradzionych, ukradzionych, utraconych dzieł sztuki. Organizacja Białej Rę-, Białej Ręki, z którą to mierzyć będziemy się w trakcie gry, jest nielegalną organizacją, która specjalizuje się w kradzieży i następnie w sprzedaży dzieł sztuki. My, jako bohaterowie, jako osoby, które chcą przywrócić dzieła sztuki tym miejscom, gdzie one powinny się znajdować, a więc muzeom, a więc różnego rodzaju galeriom, będziemy dążyć do tego, aby wytropić miejsce składowania skradzionych dzieł sztuki, a następnie odzyskać je i przywrócić prawowitym właścicielom. Grę zaprojektowali Florian Sirieix oraz Benoît Turpin. Dwójka znanych autorów, bo na przykład Florian Sirieix jest twórcą Imaginarium albo pokazywanego już jakiś czas temu na kanale Montmartre. Z kolei Benoît Turpin to autor między innymi takich tytułów jak Welcome to. W związku z tym dwójka uznanych autorów i ciekawy projekt, projekt kooperacyjny, bo gra jest grą kooperacyjną. W trakcie rozgrywki gracze od jednego do sześciu Będą ze sobą współpracować, zbierając wskazówki, podróżując po różnego rodzaju lokalizacjach, próbując zwalczać agentów Białej Ręki i, odzyski- i odzyskując jednocześnie utracone dzieła sztuki. Dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym otworzyć pudełko z polską wersją tej gry, a następnie, jak zawsze na koniec tego filmu, zaprosić Was do swoich pierwszych wrażeń, opowiedzieć o tym, jak wyglądają moje przemyślenia po obejrzeniu tych komponentów. Zapraszam. Poniżej pudełko z grą Projekt A R T na ratunek arcydziełom. W pudełku z grą, którą wydało w Polsce wydawnictwo Muduko, przywędrowało także dodatkowy mały, sympatyczny akcent, a mianowicie tego typu arkusz z informacją skierowaną do gracza, na którym, w której to możemy przeczytać, że jesteśmy członkiem projektu A R T Rescue Team, A R T, organizacji walczącej z Białą Ręką, nikczemną korporacją odpowiedzialną za niezliczone kradzieże cennych dzieł sztuki na całym świecie. Stajemy na czele samozwańczej grupy próbującej odzyskać skradzione dzieła sztuki. Więc już z tego opisu od razu wiadomo, że wcielimy się w rolę tych tak zwanych dobrych, dążących do odzyskiwania skradzionych dzieł sztuki. Samo pudełko z niezwykle klimatyczną okładką, bo skoro gra traktuje o dziełach sztuki, skoro traktuje o sztuce jako takiej, to i powinna stanowić małe dzieło sztuki. I nie inaczej jest w przypadku okładki, która moim zdaniem jest niezwykle elegancka, świetny dobór kolorystyczny, przywołujący na myśl różnego rodzaju malowidła, ale i również bardzo duża dynamika. Widzimy, że na okładce dzieje się bardzo wiele rzeczy. Gdzieś w tle mamy przestępcę, który ma na dłoniach białe rękawiczki odnoszące się do organizacji Białej Ręki. Mamy obraz, mamy świetnie wyeksponowany tytuł gry, który został w zasadzie ukryty w treści, czy też w samym kształcie obrazu. No i mamy również różnego rodzaju wojowników, członków naszej organizacji, którzy dążyć będą do tego, żeby odzyskiwać ukradzione dzieła sztuki. Po drugiej stronie pudła znajdziemy natomiast, jak to z reguły bywa, opis tego, o czym traktuje gra. Dowiadujemy się z tego odwrotu, z dobrze wyeksponowanej informacji, że jest to gra kooperacyjna, w której to będziemy rozmawiać, zarządzać zasobami, podróżować i wspólnie odzyskiwać skradzione dzieła sztuki. Mamy jak zawsze listę komponentów. Mamy także informację o tym, że jest to tytuł, w przypadku którego mamy do czynienia z sześcioma mapami misji i wreszcie mamy także logo wydawnictw Muduko, Lumberjacks i Black Rock Games. Zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jak projekt A R T wygląda już w całej krasie.
Pudełko jest dosyć oryginalnych rozmiarów, co też sprawia, że nie będzie pasować do części półek, na których mamy dosyć standardowy układ gier, no ale powiedzmy, że nie jest jakimś problemem. Zresztą ten kształt pudełka jest uzasadniony, o czym za moment się przekonamy. Po pierwsze otrzymujemy dokument, który to, jak widzicie, jest nietypowym dokumentem. To nie jest klasyczna instrukcja, do jakiej przywykliśmy, otwierając pudełka z grami planszowymi. I pomijam tu jej kształt. Bardziej chodzi mi o to, jak wygląda cała sekwencja zakładek, które znajdują się w tym dokumencie. Mamy bowiem odniesienia do poszczególnych miejsc, gdzie toczone będą misje i tak widzimy, że możemy przenieść się do Rio de Janeiro, na wyspy Polinezji, na Skandynawię, do Egiptu i U S A. Mamy też specjalną część, która jest poświęcona trybowi solo, informacja o końcu gry, o rundzie, o galerii sław, przygotowaniu. Więc jeśli chcemy szybko dotrzeć do konkretnego fragmentu instrukcji, to możemy korzystać z tej zakładki. Bardzo fajnie pomyślane. Sama instrukcja na papierze świetnej jakości. To się naprawdę dobrze będzie czytać. Mamy oczywiście wstęp, mamy omówienie gry, następnie informacje dotyczące tego, jak przygotować samą rozgrywkę, a więc jak wygląda, jak wyglądają komponenty, które należy umiejscowić na stole, zanim zaczniemy, poziomy trudności. Mamy także opis tego, jakie rodzaje dzieł sztuki będziemy odzyskiwać i tak dowiadujemy się z tego, że możemy odzyskiwać filmy, książki, artefakty, rzeźby, sztuki wizualne oraz muzykę. Opis tego, jak wygląda runda, a następnie kolejne części, a mianowicie zakończenie gry i misje, w jaki sposób przygotować misję, czy to w Egipcie, w U S A, w Skandynawii, na wyspach Polinezji, Rio de Janeiro, a później mamy także opis, jak należy w Projekt A R T zagrać solo. I wreszcie na ostatnich stronach mamy także dokument specjalny, zespół ratunkowy A R T, z którego możemy dowiedzieć się nieco więcej na temat króla, królowej, skoczka, gońca wieży oraz pionka, a więc wszystkich postaci, które możemy poprowadzić grając w projekt A R T. Komponenty, które zamknięte są w pudle, są dosyć liczne. Jak widzicie, tak wygląda wnętrze pudełka. Tu nie ma jakichś przegródek, więc te komponenty będą sobie tam jeździć po tym pudle. No i to jak zawsze kwestia preferencji. Niektórzy z nas wolą gry, w których mamy wszystko uporządkowane na swoim miejscu z wypraskami, z tackami, no ale z drugiej strony to często zajmuje miejsce i zdarza się, że nawet gry, które przychodzą z jakąś mizerną wypraską, są później z tej, tej wypraski pozbawione i wszystko wrzucane jest i tak do pudła. Pośród znaczników lub pośród komponentów znajdziemy różnego rodzaju plastikowe lub drewniane w zasadzie elementy.
Pośród tych elementów znajdziemy na przykład kostki i to są kostki drewniane, których dostajemy dosyć sporo. To są kaszustki, ale z fajnymi dodatkowymi, dodatkowymi okrągłymi narożnikami. Kostki w różnych kolorach. Jak widzicie, zdaje się, że każdy z graczy będzie po prostu posiadać kostkę własnego koloru, a oprócz tego są jeszcze kostki czarne. To są standardowe kaszustki, ale bardzo przyjemne, dobrze leżą w dłoni, drewniane. Jak wcześniej wspomniałem, z bardzo elegancko zaokrąglonymi narożnikami. Jest trochę znaczników tego typu, a więc ponownie kostek, ale przypominających skrzynki. Niewykluczone, że to właśnie w tych skrzyniach znajdować będą się przemycane dzieła sztuki. Tych kostek znajdziemy łącznie osiem. Później mamy różnego rodzaju znaczniki. Znaczniki w kilku różnych kolorach i to są znaczniki broni. Tak wygląda znacznik broni. Mamy też znaczniki paliwa lub też benzyny i zdaje się, że znaczniki krótkofalówek, czyli różnego rodzaju sprzętu, który będzie występować w grze. W trakcie rozgrywki zarządzać będziemy zasobami, a co za tym idzie, dysponowanie odpowiednimi, odpowiednim sprzętem dla potrzeb konkretnych misji będzie miało kluczowe znaczenie. Pionki. Pionki odpowiadające kolejnym graczom. I tu, tak jak przed chwilą widzieliśmy w instrukcji, każda z postaci, w którą możemy się wcielić, ma swój własny pseudonim, a więc możemy na przykład spotkać skoczka. Wtedy gracz dysponować będzie skoczkiem i to właśnie ten pionek będzie przemieszczać. Mamy też na przykład wieżę, mamy oczywiście króla, królową, choć umówmy się, w szachach królowej nie ma, w szachach jest hetman. No ale dla potrzeb tej gry będziemy mieć królową. Później mamy znaczniki białej ręki, a więc naszych adwersarzy. Tak wyglądają te znaczniki. One będą wędrować w różne miejsca obszaru gry. Jak widzicie, jest ich multum. To też są drewniane znaczniki dobrej jakości. Widzę, że z tego, co wyłowiłem z opakowania, z torebki, one nie są w żaden sposób pouszkadzane, nie są też w żaden sposób zdeformowane. Przynajmniej te konkretne, które widzę przed sobą, są dosyć, są na tyle dobrej jakości, że nie uległy uszkodzeniu ani w transporcie, ani potem w trakcie przechowywania. No ale to jest dosyć delikatna forma, trzeba będzie na to uważać. Wreszcie mamy też znaczniki serduszek tego typu, różowych serduszek, które najprawdopodobniej będziemy wykorzystywać dla potrzeb oznakowywania naszej żywotności. Karty. Gra będzie napędzana kartami i mamy jedną dużą talię kart, do której już zaglądam i wspólnie obejrzymy, jak te karty się prezentują w całej okazałości.
Jednocześnie zobaczmy, jakie one są jakości. Karty zawierają szereg informacji, więc mamy na przykład informację mówiącą o rodzaju dzieł sztuki. Tu mamy muzykę i, fi- i film, muzyka i rzeźby. Na górnych częściach mamy natomiast różnego rodzaju wymagania sprzętowe, informacja także o tym, zdaje się, co trzeba odrzucić, no ale to będzie czytelniejsze w momencie, gdy zapoznam się z zasadami. No i jak widać, tych kart tego typu jest masa, cała masa. Jak te karty wyglądają, jeśli chodzi o ich jakość? Od razu zerknijmy. Tak wygląda ich rewers. Rewers również z różnego rodzaju symbolami. Tu mamy na przykład dzieło sztuki, tu mamy dzieło sztuki i artefakty, a więc różnego rodzaju informacje, które także różnicować będą karty na rewersie, plus każda karta posiada swój własny numer. On jest unikatowy, tu na przykład mamy kartę numer trzydzieści, ale już za nią jest dwudziestka dziewiątka, z kolei pierwszą kartą siedemdziesiątka dwa. Czyli te karty jednak różnić będą się między sobą, zarówno awersem, jak i rewersem. Karty są, powiedziałbym, przeciętnej jakości. To nie jest może jakaś najwyższa jakość. One, poza tym mam wrażenie, że miejscami mogą być jakoś lekko krzywo przycięte. No nie robią zbyt dobrego wrażenia. Są moim zdaniem dziwnej jakości nawet. One będą bardzo łatwo mogły ulegać zdeformowaniu, wygięciu. Zobaczcie, co się dzieje po bardzo krótkim kontakcie z kartą. Więc to nie jest może najlepsza jakość. Połyskujące, ale gramatura też nie jest zbyt imponująca. Otrzymujemy też karty postaci, sześć odpowiadających postaciom, które widzieliśmy wcześniej. One mają oczywiście rewers odpowiadający rodzajowi postaci, a na awersie mamy wizerunek tej postaci oraz ponownie symbol. Te postacie różnią się także kolorami. Karty podobnej jakości jak te, które przed chwilą oglądaliśmy. We wnętrzu pudełka znajduje się także pocztówka tego typu, gdzie <laughs> zdaje się, że mamy z jednej strony Wenus z Milo na wakacjach, ale i również jakiegoś członka, zdaje się, organizacji Białej Ręki, który rzuca nam wyzwanie, który ukradł Wenus i którego trzeba będzie namierzyć i odebrać mu ukradzione dzieło sztuki. Otrzymujemy żetony, kilka różnych arkuszy. To jest arkusz numer jeden, przynajmniej pierwszy wyławiam. Mamy jakiś van ze sprzętem, którym będziemy pewnie podróżować. Mamy znaczniki ręki. Mamy tego typu również większy znacznik. Jak wygląda kadrowanie i centrowanie? Wygląda chyba na to, że jest ok. Jakichś rażących przesunięć tu nie widzę, przynajmniej na arkuszu numer jeden.
I to w zasadzie jest jedyny arkusz ze znacznikami, bo pozostałe znaczniki to już są planszetki. W zależności od tego, dokąd się udamy, to ta planszetka będzie albo wykorzystywana z jednej, albo z drugiej strony. Tak wygląda przykładowa plansza. To jest Egipt, a więc tu możemy udać się na misję i w trakcie rozgrywki podróżować będziemy po różnego rodzaju lokacjach, próbując realizować nasze misje. Na planszy będą wędrować także dodatkowe komponenty, na przykład miejsce na kostkę. Mamy też specjalny tor, staje się tor białej ręki. Mamy też różnego rodzaju inne pola, gdzie trafi między innymi talia kart. Więc w zależności od tego, jaką misję zagramy, korzystać będziemy z innego układu planszy. Tak wygląda wersja japońska, gdzie mamy wyspy japońskie. Następnie mamy Skandynawię. <clears throat> Tak wygląda Skandynawia. Zwracam uwagę na to, że mimo że jest to polska wersja gry, to mamy planszę z angielskimi nazwami, więc mamy na przykład Zatokę Botnicką, mamy Finlandię, Norwegię, Szwecję, a więc Skandynawię, jest również Islandia, jest też Dania, czyli w zasadzie cała Skandynawia jest na mapie. Druga strona przedstawia Stany Zjednoczone. I tu będziemy mogli wędrować między Savannah, Dallas, El Paso, Los Angeles, Seattle oraz Fargo i Nowym Jorkiem, więc czeka nas w zasadzie podróż ze wschodu na zachód i z północy na południe. I, cztery kole- i jeszcze dwie kolejne mapy. Mamy mapę Rio de Janeiro, czyli już grę miejską. W przeciwieństwie do wcześniejszych nie wędrować będziemy po jakichś bardzo dużych, rozległych obszarach, ale właśnie będziemy wędrować po konkretnym mieście, czyli po Rio. Ten tor, ta plansza wygląda troszkę inaczej, te tory wyglądają trochę inaczej, bo i każdy ze scenariuszy będzie funkcjonować nieco inaczej. Wreszcie ostatnia mapka to jest Polinezja, gdzie będziemy wędrować pomiędzy różnego rodzaju wyspami i archipelagami, więc Polinezja francuska, stąd francuska mapa. Będziemy wędrować między Maupiti, Bora Bora, Tupai, Ta, Raiateą, którą uwielbiamy grając w Conquest of Paradise, Moorea, Tahiti, największa z wysp Polinezji Francuskiej, Tetiaroa. No i mamy też francuską nazwę Île du Vent, a więc wyspy na wietrze. Tak wyglądają komponenty składające się na grę Projekt A R T, na jej polskie wydanie, które zafundowało w Polsce wydawnictwo Muduko. Zapraszam teraz do ostatniej części filmu, do szybkiego podsumowania i do pierwszych wrażeń.
Projekt A R T to dosyć ciekawa gra i to co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze, interesujący jest sam temat. Temat odzyskiwania utraconych dzieł sztuki. To jest temat, którym swego czasu nawet dosyć mocno się interesowałem, kiedy szukałem informacji na temat dzieł sztuki utraconych przez Polskę w trakcie drugiej wojny światowej. I zastanawiałem, zastanawiałem się, czy też próbowałem dotrzeć informacji, dotrzeć do informacji, co z tymi dziełami sztuki się zadziało. Jest cała lista prowadzona przez Polskie Ministerstwo Kultury, która informuje każdego z nas, jak wygląda aktualny stan i próba odzyskania konkretnych dzieł sztuki, które utraciliśmy w trakcie tego konfliktu. Ale to jest wierzchołek góry lodowej, bo jeśli spojrzymy na cały świat, to tego typu list dzieł sztuki jest cała masa. I tych, które są kradzione, bezpowrotnie tracone, niszczone albo znajdują się gdzieś w jakichś kolekcjach prywatnych kupione na czarnym rynku, jest po prostu multum. W związku z tym, zarówno na szczeblu krajowym, jak i międzynarodowym funkcjonują organizacje, które mają na celu tropienie i próbę odzyskiwania utraconych dzieł sztuki. Temat niezwykle ciekawy, który do tej pory, o ile się orientuję, w ogóle nie był poruszany w grach planszowych. Projekt A R T zmienia ten stan rzeczy i pozwala nam na, w dosyć abstrakcyjny sposób podejmować próby odzyskiwania utraconych dzieł sztuki. To, co podoba mi się w związku z tym na pierwszy rzut oka, to jest sam temat gry. Druga rzecz, która podoba mi się w tym konkretnym projekcie, to jest fakt, że mamy do czynienia z grą kooperacyjną. I sam temat świetnie nadawał się do tego, żeby zrobić grę kooperacyjną, bo ciężko wyobrazić sobie grę rywalizacyjną, w której będziemy dążyć do odzyskiwania dzieł sztuki i później, no właśnie, i później co? Licytować się na to, kto odzyskał cenniejsze? Potencjalnie można pomyśleć o grze konfrontacyjnej, w której jeden z graczy dąży do wykradania dzieł sztuki, utrzymania ich na czarnym rynku, a drugi do naświetlenia jego działalności i do zastopowania tego procederu. Ale to trochę inny temat. Projekt A R T koncentruje się na próbie odzyskiwania tego typu dzieł sztuki i wydaje mi się, że to ujęcie kooperacyjne jest jak najbardziej na miejscu. To, co może być troszkę problematyczne, albo co moim zdaniem powoduje, że jest to gra mimo wszystko dosyć abstrakcyjna, to jest fakt, że nie będziemy odzyskiwać konkretnych dzieł sztuki. Będziemy odzyskiwać, no właśnie, coś, co przypomina dzieło sztuki, ale co musimy sobie wyobrazić jako dzieło sztuki, bo czasami to będzie kilka znaczników filmu, to czasami to będzie kilka znaczników jakiegoś obrazu, ale w praktyce to nie będą konkretne dzieła sztuki. Zresztą sama gra jest dosyć minimalistyczna, bo same karty troszkę moim zdaniem no, niezbyt atrakcyjne wizualnie, słabszej jakości niż można byłoby oczekiwać, na pewno nie pomagają w tym mocnym wczuciu w klimat i nie sprzyjają immersji. To trzeba od razu powiedzieć. Same planszetki, tu już sprawa ma się nieco inaczej. One wyglądają naprawdę dobrze, są utwardzane, są atrakcyjne wizualnie, znajduje się na nich miejsca i pola, po których będziemy przemieszczać nasze drużyny.
Z tego, co zdążyłem też sprawdzić, nasze postacie, w które się wcielimy, różnią się między sobą, ale wyłącznie wyglądem i imieniem. One nie mają, chyba że coś przeoczyłem, specjalnych zdolności, co też w tym przypadku troszkę mnie dziwi. Ale jak to wyjdzie w praktyce, to oczywiście opowiem dopiero w recenzji. Na razie dzielę się swoimi pierwszymi wrażeniami. W związku z tym temat mega, super, wykonanie. Tu można byłoby pomyśleć o czymś lepszym i na razie ten pierwsze wrażenie może nie jest jakieś fenomenalne. Odnośnie do pewnych szczególików, które na chwilę obecną rzuciły mi się w oczy, też mam na razie znaki zapytania. Ale jak zawsze może się okazać, że za tymi znakami zapytania i wątpliwościami kryje się fenomenalna gra. Czy tak faktycznie jest? O tym opowiem w trakcie recenzji. To był unboxing gry Projekt A R T wydanej w Polsce przez wydawnictwo Muduko. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszając jednocześnie do innych materiałów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook, na Instagram oraz na platformę X. Życzę Wam świetnego dnia i do zobaczenia następnym razem.